Cześć, tato.
Cześć, Peppo.
Cześć, mamo.
Cześć, George.
Tato, a co ty robisz?
O wiesz, Peppo, ja oglądam telewizję. No właśnie był mecz. Polska grała z Rumunią i wygrała 3-0, powiem ci, wiesz? Lewandowski strzelił aż 2 gole.
O, tato, to ja się bardzo cieszę i chyba teraz masz dobry humor, prawda?
Mam bardzo dobry humor, Peppo. A coś chciałabyś się zapytać?
No tak, no mam taki pomysł, czy może byśmy poszli na basen?
O, oczywiście, mamo świnko, pójdziemy na basen? Tak, oczywiście, że pójdziemy na basen, a dlaczego nie? Dobrze, to ja spakuję ręczniki, kąpielówki i zaraz wyruszamy, tak? Dobrze. To idź na górę i weź wszystko, co jest potrzebne. Dobrze, mamo świnko. O, tutaj są Peppy i George'a zabawki do kąpieli. To też je wezmę ze sobą, bo na pewno się przydadzą na basenie. Peppo, jak widzisz, wziąłem twoje zabawki do kąpieli, bo na pewno byś chciała, żebym wziął je ze sobą.
Tak, tatusiu, dziękuję tobie bardzo. Możemy już wreszcie iść.
Tak, oczywiście. No to idziemy na basen.
Jak jesteśmy wszyscy gotowi, to nie traćmy czasu i idźmy szybko na ten basen wreszcie.
Kto ma rację, ten ma rację. No to idziemy. George. Oj, George, poczekaj, poczekaj. Nie tak szybko. No, oj, oj, oj. Ty nie umiesz, czy nie umiesz pływać? George, co ty robisz? Proszę, mamy dla ciebie specjalne, przygotowane takie, abyś nie utonął. Mamy dla ciebie takie, żeby nałożyć na rączki, żebyś mógł sobie normalnie pływać i chodzić po wodzie. George, nałóż to na rączki, proszę.
Tak, tato.
Nałożę to na rączki. O, tutaj, o. George, teraz możesz sobie pływać, jak tylko sobie zechcesz.
A ja wypróbuję od razu ślizgawkę.
O, jak fajnie, że przyszliśmy jednak na basen. Ja tak lubię się kąpać. I...
O, jestem na wodzie. O, nic mi się nie stało.
A może ja też wypróbuję taką ślizgawkę? Mamo, mamo, ty chyba jesteś za duża. No ale spróbuję, spróbuję. O, oj, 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 wszyscy, o, wszyscy w wodzie. Wszyscy jesteśmy w wodzie. Jaka fajna wyprawa na basen. Mam nadzieję, że to powtórzymy jak najszybciej.